Hej, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem skoków kwantowych, bo uważam, że jest to taki juicy temat, o który cały, cały czas są pytania. Także na pewno ten filmik pozwoli Wam chociaż trochę rozjaśnić ten temat. Myślę, że przedstawię go w takiej trochę innej też perspektywie niż większość twórców, większość osób, które jednak mówi o tych skokach kwantowych. Z punktu widzenia oczywiście świadomej manifestacji, także zapraszam Was serdecznie do tego materiału. By the way, też jakiś czas temu, już dobry czas temu, bo jednak myślę, że to było prawie rok, był masterclass o skokach kwantowych, który wydaje mi się, że już nie jest dostępny w tym momencie. Natomiast możemy zrobić za jakiś czas sobie powtórkę i wejść troszeczkę w to głębiej, czemu nie, ale zobaczymy, to na razie takie, wiecie, luźne plany. Zobaczymy, gdzie to wszystko przepłynie, że tak powiem. Więc, jeżeli chodzi o skoki kwantowe, to to, co musimy właśnie zrozumieć z punktu widzenia manifestacji, to kwestia po pierwsze teorii równoległych rzeczywistości i tego, że wszystko, co jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, już istnieje, tak? Że mamy nieskończenie wiele tych równoległych rzeczywistości i w każdej z nich wydarza się coś bardzo podobnego, ale w każdej możemy mieć takie życie, które, tak jak powiedziałam, jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Możemy sobie wyobrazić na przykład, że jesteśmy teraz nie w naszym mieszkaniu, czy tam gdziekolwiek jesteście, a na przykład w hotelu na Malediwach, a może jesteśmy w Hiszpanii, a może jesteśmy u naszej koleżanki, a może jesteśmy w tym samym mieszkaniu, w którym teraz przebywamy, tylko na przykład różni się kolor zasłon. No, dosłownie jest nieskończenie wiele różnych możliwości. I dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że jest to dosyć ważne w kontekście skoków kwantowych, bo skokiem kwantowym nazywamy właśnie przeskok z jednej równoległej rzeczywistości do kolejnej. Ja wiem, że niektórzy mówią, że po prostu skoki kwantowe są wtedy, kiedy widzimy znaczne zmiany w świecie zewnętrznym, natomiast no, można tak powiedzieć, ale nie do końca jest to prawda, nie jest to aż tak dokładne. I słuchajcie, co jest ważne, uważam, to zrozumienie, że skoki kwantowe to nie tylko zmiany w świecie zewnętrznym, ale też zmiany w nas, zmiany wewnętrzne, tak? Czyli kiedy ja zauważam, że na daną sytuację reaguję już w inny sposób, czy czuję się inaczej, czy coś sobie uświadomiłam, zaczynam rozumieć rzeczy inaczej, to już jest skok kwantowy. Oczywiście on się też będzie przejawiać w rzeczywistości zewnętrznej, natomiast dla mnie te skoki kwantowe wewnętrzne są zawsze o wiele bardziej po prostu ekscytujące niż nawet te zewnętrzne. Oczywiście w swoim życiu doświadczyłam sporych skoków kwantowych zewnętrznych, a jak niektórzy z Was znają tę historię w zeszłym roku z przeskoczenia 3000 przychodu miesięcznie na 50 tysięcy w niespełna 2 miesiące.
Ale też przeprowadzki, nieprzeprowadzki, nagłe ogromne sukcesy, inne skoki finansowe, dostrojenie się do dużo bardziej, dużo bardziej luksusowej rzeczywistości. No po prostu jest tego multum, tylko wymieniać. Wy też macie różne niesamowite skoki kwantowe, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Natomiast tak jak Wam mówię, nieraz jest po prostu tak, o, to też lubię bardzo, kiedy czasami się obudzę, patrzę w lustro i totalnie widzę, że wyglądam inaczej niż wyglądałam dnia poprzedniego. To jest po prostu zawsze takie who is this girl? <laughs> I wczoraj była inna, <laughs> więc to po prostu uwielbiam. Czasami ktoś może totalnie zmienić zachowanie o 180 stopni w stosunku do nas. A czasami właśnie, tak jak mówię, coś nam przeskoczy i to, co wczoraj widzieliśmy w totalnie inny sposób, dzisiaj zaczynamy widzieć inaczej. O, czasami to jest też coś takiego, że jedzenie, które nam dotychczas smakowało, przestaje nam nagle smakować, bo jesteśmy inną wersją siebie. Czy też coś, co nam wcześniej służyło, nagle nam nie służy, albo odwrotnie. Więc są bardzo różne przypadki. W ogóle możecie dać znać w komentarzu pod tym filmem, jakie były Wasze skoki kwantowe. Jestem bardzo ciekawa i myślę, że to też będzie ogromna inspiracja dla innych. Więc tak jak sobie powiedzieliśmy, skokiem kwantowym nazywamy to, co się dzieje tak naprawdę w każdym momencie, bo teraz, słuchając tego, co ja do Was mówię, też robicie cały czas skoki kwantowe i ja też cały czas robię te skoki kwantowe, prawda? Natomiast można sobie zadać pytanie, to co ja mogę zrobić, żeby te skoki kwantowe przyspieszyć, żeby one były większe. No i słuchajcie, tak naprawdę, aby one były szybsze, żeby one były lepsze, to to, co możemy zrobić, to maksymalnie pokazać naszej podświadomości, udowodnić jej, że jesteśmy już nową wersją siebie, że dostrojamy się już do nowej rzeczywistości. Czyli możemy jej w jakiś sposób zaimponować, tak można powiedzieć. No i my jej tak, że tak powiem, imponujemy na co dzień, na przykład poprzez powtarzanie afirmacji, tak? Bo cały czas sobie powtarzamy na przykład jestem bogata, jestem bogata, jestem bogata, więc pokazuję w ten sposób poprzez moje myśli swojej podświadomości, że jestem bogata i muszę się stać bogata, muszę zrobić skok kwantowy do rzeczywistości, w której ja jestem bogata. Czasami też może się to wydarzyć podczas hipnozy, bo też zmieniamy wtedy podświadome przekonania w dosyć intensywny sposób. Może to się wydarzyć podczas jakiejś medytacji, kiedy jesteśmy właśnie w stanie medytacji i też coś sobie na przykład uświadomimy, czy odbijemy nowe przekonanie, bo na przykład jest to medytacja prowadzona i są tam na przykład też afirmacje. Więc różne tego typu rzeczy mogą nam dawać spore skoki kwantowe. Ja też wiem, że wiele z Was dzięki materiałom, które tworzę, robi spore skoki kwantowe i nagle coś, co powiem, sprawia, że Wy sobie coś uświadomicie i robi się jakiś przeskok w rzeczywistości zewnętrznej, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Także taki przepis, myślę, na szybkie skoki kwantowe to jest właśnie jak najmocniejsze trzymanie się swojej sceny końcowej, utrzymywanie diety mentalnej, właśnie trzymanie się tej sceny końcowej niezależnie w jaki sposób to zrobicie. I to zwykle jest właśnie poprzez utrzymywanie diety mentalnej, maksymalne ignorowanie 3D, powtarzanie afirmacji, czasami właśnie wizualizacje, medytacje, hipnoza i inne praktyki, które można stosować na zmianę podświadomych przekonań. Myślę, że chyba tyle chciałam Wam przekazać dzisiaj na temat skoków kwantowych. Jeżeli pojawią się u Was jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Tak jak wspomniałam, zachęcam Was serdecznie do zostawienia Waszych własnych efektów, bo jestem niesamowicie ciekawa. Na pewno coś jest jeszcze, czego od Was nie słyszałam, mimo że codziennie pojawia się mega dużo wiadomości z rezultatami, szczególnie w ostatnim czasie. Na moim profilu na Instagramie, także też Was tam odsyłam. Link jest w opisie pod filmem. Także dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału, życzę Wam przecudownej reszty dnia, niezależnie od tego, kiedy to oglądacie, i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pa, pa!